Siema widzowie, ostatnio pokazałem wam, jak trenować z aktywnym resetem. Odzew tego filmu był naprawdę fajny. Dużo osób nie wiedziało, że jest taka w ogóle możliwość, żeby sobie potrenować z aktywnym resetem, więc fajnie, że wam to pomogło, fajnie, że jesteście szybsi. No ale pójdźmy o krok dalej. Simracing jest taką, że tak powiem, zabawą, gdzie nie możemy spocząć na laurach i ciągle powinniśmy się rozwijać, ciągle powinniśmy gdzieś tam się uczyć. I kolejnym narzędziem, które przychodzi nam tutaj do pomocy, jest telemetria. Jeżeli chodzi o telemetrię, mamy dwa, że tak powiem, narzędzia, które ja polecam. Jedno z nich to jest Garage 61 i drugie to jest VRS Telemetry Logger. Jedno i drugie jest bardzo dobre. Ja osobiście korzystam z Garażu 61 i pokażę Wam, jak na podstawie niego z takiej telemetrii cokolwiek się nauczyć i jak korzystać, żeby się z niej uczyć i patrzeć, gdzie macie błędy. Od razu zaznaczam, że są ludzie, którzy znacznie lepiej czytają telemetrię niż ja i na pewno będą lepiej czytali telemetrię niż wy, ale nawet jeżeli nic o tym nie wiecie i dopiero zaczynacie swoją przygodę, taka telemetria bardzo wam pomoże, żeby znaleźć błędy i zidentyfikować po prostu miejsca, w których powinniście się poprawić i na których powinniście się skupić. A często też pokażę wam, że na przykład bieg, na którym jedziecie w danym zakręcie, jest zły. Jak w ogóle zacząć? Przede wszystkim wchodzimy na stronę Garage 61, zakładamy konto i pobieramy ich program do logowania telemetrii. On musi być zawsze włączony tutaj w tle, Garage 61 Telemetry Agent. Jeżeli to macie zainstalowane, to po prostu jak jeździcie potem i po prostu robicie wyścig, trening, cokolwiek, on zapisuje wasze lapy i potem możecie je sobie analizować. Ja już mam go zainstalowanego, ja mam już zainstalowaną apkę, jeździłem na nim nieraz. Wchodzę w My Driving Profile, Activity i tu są moje całe activity, tak jak widzicie, jeżdżenia. Tego jest od zajebania, no od zajebania tego jest, widzowie. No bo dużo jeździłem ostatnio, ale no, idąc do analizy. Zobaczymy sobie McLarena. Ja w wyścigu zrobiłem mojego best lapa, jest on tutaj oznaczony, to jest 2.04.55. I to jest lap pod koniec wyścigu na 21 okrążeniu. Chcę sprawdzić tego lapa i chcę go porównać sobie po prostu, żeby zidentyfikować, gdzie jeszcze mogę znaleźć czas. Klikam Analyze, Create a New Analyze i tutaj zębatką u góry dodaję sobie kolejnego lapa, ponieważ na takim widoku, jak mieliśmy poprzedni, czyli ten, nic nie wyczytam, bo nie jestem tak dobry, żeby z samej telemetrii cokolwiek wywnioskować, ale muszę dodać sobie lapa kogoś lepszego, żeby porównać nasze linie przejazdu. Więc naciskam zębatkę, dodaję Add Laps i tutaj mamy wtedy od razu wybranego McLarena i tor, o który nam chodziło. Jak widzicie, jest 649 okrążeń, do których możemy się porównywać. Niektóre są pozablokowane, ponieważ są to osoby, które nie chcą się dzielić telemetrią, ale wiele i praktycznie większość tych lapów będzie po prostu dla Was dostępna, więc jest to dobre narzędzie do tego, żeby sobie takiego lapa znaleźć. Od razu podpowiem, możecie szukać dokładnie to, co chcecie. Ja mam zaznaczony current season, który jest zaznaczony nominalnie, więc to będą mniej więcej warunki takie, jak panują na IMSie, na której jeżdżę. Dodatkowo tutaj możecie sobie dodawać filtry, żeby szukać dodatkowych rzeczy. Poza tymi, z jakiego sezonu to ma być, czy to ma być personal best dla driver, na car, czy cokolwiek wybieracie, ale na dole macie dodatkowe filtry, gdzie możecie wybrać setup, jeżeli żeby to były tylko setupy fixed, możecie wybrać sobie paliwo, track condition, więc sami sobie możecie tutaj, widzicie, dodać. Ja mogę wziąć setup i mogę zaznaczyć, że chcę tylko fixed setupy i tyle. I tak naprawdę wtedy open setupy mnie nie interesują. Ale to nie jest ważne, ponieważ ja sobie szukam lapa i powiedzmy, zrobiłem 0,455, szukam czegoś, co będzie o sekundę mniej więcej wolniejsze, bo chcę małymi krokami poprawiać moje lapy. Szukam i patrzę, że jest taki Kevin, który przejechał na 47 litrach okrążenie praktycznie o sekundę lepsze od mojego, więc chcę sobie zobaczyć, jak to wyglądało. Widzę, że okrążenie jest dostępne, zaznaczam kwadrat, naciskam Apply i mam już te dwa lapy. W tym momencie jeszcze raz porównuję warunki, czy przypadkiem to nie były inne warunki, no bo inne warunki na torze spowodują, że samochód się całkowicie inaczej prowadził. Tak jak widzicie, praktycznie są takie same warunki. Temperatura toru była u mnie o 2 stopnie większa. Nie jest to jakaś duża różnica, więc uważam, że te lapy są do porównania. Może nie 1 do 1, ale na pewno mogę wyciągnąć już z tego jakiś wniosek. Mam dodane dwa lapy, więc naciskam Analyze Selected Lap i mam nałożone obydwa lapy na siebie. No i wygląda to trochę strasznie, wiem, jest dużo wykresów, nic nie widać, ale zaraz Wam pokażę, o co chodzi i jak z tego korzystać. Przechodząc do analizy takich okrążeń, zaczynam sobie od sektorów. Patrzę, że w sektorze 1 i 2 jadę bardzo podobnie do niego, więc na nich nie tracę i tutaj nie muszę nic poprawiać, bo to, co jadę, jest ok. Jeżeli chodzi o sektor 3, 4, tutaj jest dużo do poprawy. Piątka, szóstka trochę mniej, ale na każdym sektorze od trzeciego tracę ogrom czasu, praktycznie po dwie dychy, dwie, trzy dychy na każdym sektorze. Interesuje mnie mój najgorszy sektor, czyli weźmiemy sobie sektor czwarty i na jego poziomie tutaj przeanalizujemy. Naciskam S4, przybliżam mi mapę i to jest dalej widok, który widzimy. Sektor czwarty zaczyna się tu, to jest taka niebieska linia mało widoczna, a kończy się tutaj. Widzimy wtedy przybliżoną telemetrię i w sektorze czwartym mamy Jedno hamowanie, całą karuzelę, tak jak widzicie, i potem już prosto. Więc tak naprawdę gdzie mogę tracić czas w tym sektorze? Albo na tym hamowaniu, albo na karuzeli. I tutaj na dole, jak widzicie, jest delta pokazana, kto jak jechał. Czerwony jestem ja, to jest mój referencyjny lap. Wszystko, co jest poniżej, to znaczy, że było szybciej. I tak jak widzicie, do tego zakrętu traciłem tylko i wyłącznie, powiedzmy, 2,5 dychy, więc nie jest aż tak źle. Ale ten zakręt spowodował, że zacząłem tracić prawie 0,6. Czyli na jednym zakręcie straciłem prawie 3 dychy i to jest kryminał, widzowie. To jest kryminał i trzeba to poprawić. Ponieważ interesuje mnie ten jeden zakręt i wiem, że to jest tutaj, bo już widzę tą kropeczką, że to jest ten zakręt, zaznaczam sobie cały ten taki kawałek, żeby przybliżyć i zobaczyć, co tutaj się dzieje i jak to wygląda. Jak widzimy, pierwsza rzecz, która od razu się mi rzuciła w oczy, jak przybliżę, to jest linia przejazdu. Mnie na tym okrążeniu wyniosło szeroko, przez to, że mnie wyniosło szeroko, miałem znacznie gorsze wyjście i na tym na pewno straciłem dużo czasu i tutaj dużo było do poprawy, ale już widzę, że linię przejazdu mieliśmy inną, linię w ogóle najazdu na zakręt też mieliśmy inną, on pojechał szerzej, przez co pewnie miał lepsze wejście w zakręt. Ja tutaj pojechałem za wąsko w stosunku do tego, co on. Kolejną rzeczą, jaką analizuję, to jest punkt hamowania, to jest tu u góry, widzimy speed i możemy dokładnie zobaczyć, w którym miejscu hamujemy, ponieważ mamy wykres gazu i na dole wykres hamulca. Jak widzicie, on hamuje wcześniej, jest niebieską linią. Ja hamuję dalej jakieś 10-12 metrów za nim, więc hamuję sporo później do tego zakrętu. No i kolejna rzecz, jaka rzuciła mi się w oczy, to jest to, że jestem bardzo niestabilny na hamowaniu. No i na razie niestety z load cellem moim nowym nie potrafię jeszcze tej nogi utrzymać pewnie, ona mi się strasznie trzęsie. I to jest minus jednak mojej stopy, o której kiedyś rozmawiałem, że nie wiedziałem, czy load cell będzie miał jakiś wpływ na to i ma. Nie jestem w stanie utrzymać stopy, ponieważ ją naciskam, ona troszeczkę drga i tak jak widzicie, jest to widoczne też na hamowaniu. Staram się to poprawić, będzie lepiej. No ale pomijając już te moje bardzo takie hamowanie, które się drgało na stopie, no to hamowanie i jego siła jest wykonywana bardzo podobnie. Ja mam gorszy trail braking znacznie od niego i tutaj jest taki moment wypłaszczenia, jak widzicie, że on jedzie na poziomie 7 do 10% hamulca, co daje mu na pewno rotację i przyczepność. No ale tak jak widzicie, największy błąd, jaki ja popełniłem, to jest prędkość w zakręcie. Przez to, że miałem złą linię, w punkcie wierzchołkowym u niego jest mniej więcej 105 km na godzinę, to jest najniższa prędkość w zakręcie. U mnie najniższą prędkością w zakręcie jest 95. Więc ja jadę 10 km wolniej na godzinę od Kevina i na tym tracę po prostu, widzicie, ogrom czasu, bo mam znacznie gorsze wyjście i potem nie jestem w stanie już doścignąć go na prędkości. Sprawdzam potem jeszcze, jak używaliśmy gazu. Widać, że on zrobił gaz na 80% mniej więcej, chwilę podtrzymał i dopiero 100, żeby ustabilizować samochód. Ja pojechałem znacznie agresywniej z gazem, ale mogłem pojechać agresywniej z gazem, bo miałem niższą prędkość.
Jeżeli chodzi o hamowanie, widzę, że moja siła hamowania jest mniej więcej dobra, ponieważ tutaj hamowanie jest na 70%, ja jestem poniżej 60% i na około 60%, więc mógłbym trochę mocniej hamować. No i popracować powinienem tutaj nad trail brakingiem na sam koniec. Kolejną rzeczą, jaką patrzę, to są biegi, czy jadę na dobrym biegu. Zbijamy biegi podobnie, ale w zakręcie on jedzie na trójce i ja jadę na dwójce. Przez to, że wrzucam na dwójkę, podejrzewam, robię od razu mniejszą prędkość w zakręcie, więc będę musiał spróbować ten zakręt pojechać na trójce. Można jeszcze sobie zobaczyć na dole, jak było skręcone koło. No przez to, że ja brałem ten zakręt bardzo szeroko i minąłem apex, widzicie, że ja musiałem skręcić kierownicą prawie na 82 stopnie. Mu wystarczyło 50, 65, 67 w szczytowym momencie. Więc miał też mniejszy skręt kół, więc łatwiej było mu zachować i stabilność samochodu, i wyjście. Tak jak widzicie, przeanalizowałem dla Was jeden zakręt i zobaczcie, ile wniosków wyciągnąłem z samego jednego zakrętu. I tak możecie sobie przejechać po prostu każdy zakręt. Tutaj wtedy na górze naciskacie View Full Lap i macie znowu cały tor i możecie sektor po sektorze sobie popatrzeć, jak to wyglądało i gdzie traciliście czas, tak? Od razu wtedy widzicie, że są jakieś inne punkty hamowania, inne hamowanie, inny bieg, więc już macie materiał do nauki. Jeżeli chodzi o Garaż 61, fajne jest też to, że my tutaj w community tworzymy sobie taki zespół na garażu po to, żeby ścigać się samemu ze sobą, więc mogę usunąć tego lapa i jak dodam okrążenia, to tutaj u góry jest taki żółty przycisk Teammates przede wszystkim. Naciskam i widzę chłopaków, którzy też ze mną się ścigają, są u nas w teamie na garażu i mogę się porównywać też do nich, możemy się bawić, ścigać ze sobą wirtualnie i walczyć o najlepsze czasy okrążenia. Tak jak widzicie, tutaj jesteśmy dosyć blisko już, więc będzie ciekawa, zażarta walka w tym tygodniu. Dodatkowa rzecz jeszcze, jaką pokażę Wam, to jest to, że możecie patrzeć, jak wypadacie mniej więcej na tle innych osób, które jeżdżą danym samochodem na danym torze. Tu jest 651 okrążeń, jak nacisnę na niebieski guzik Mi, gra odnajdzie mnie i ja w tym momencie jestem 231 na te 651 osób, jeżeli chodzi o najlepszy czas okrążenia, więc jestem gdzieś tak w pierwszej 1/3, coś takiego, więc tutaj jest jeszcze dużo czasu do poprawy. No ale ogólnie polecam Wam zainstalować sobie jakiś telemetry agent, czy to VRS-a, czy garaż. Na VRS-ie wygląda to bardzo podobnie, ja mogę na szybko Wam tylko pokazać, że jak wejdziemy sobie na VRS-a, tutaj naciskamy Driving Stats i tak samo macie swoje sesje, na których jeździliście. Odpalacie taką sesję i tu jest dokładnie ten sam lap, który był u mnie. I tutaj już Wam pokazuję. Session Lap, Fastest Lap 2 04554 i to jest porównywalne zawsze do targetowego lapa Prosa z VRS-u. Analyze Line sobie naciskam i mam dokładnie to samo. Wykresy, sektory tutaj są u góry i patrzę, gdzie ile traciłem. Tutaj są podzielone to na zakręty, nie na sektory, więc na przykład zobaczmy, to będzie chyba T8.
Patrzymy na T8 i widzimy dokładnie to samo, co tam. Możemy sobie popatrzeć, poprzesuwać tutaj na dole linię, jak to wyglądało, kto ile hamował, gdzie hamował. Jest tak samo brejki, gaz, prędkość i widzimy, że na przykład w tym miejscu hamowanie mieliśmy na przykład dokładnie w tym samym momencie, ale kolejny raz ja miałem znacznie mniejszą prędkość, więc mój punkt hamowania jest mniej więcej ok, te 10 metrów to jest jakaś tam granica błędu, no ale prędkość w zakręcie muszę tutaj poprawić, no i muszę poprawić na pewno bieg, w którym jedziemy. Tutaj akurat Prost też wrzucił na dwójkę na chwilę, ale myślę, że spokojnie ten zakręt na trójce będzie stabilniejszy, jeżeli chodzi o tempo wyścigowe. No ale tak jak widzicie, te dwa narzędzia pokażą Wam i pomogą Wam analizować swoją linię. No i przede wszystkim pokażą Wam, gdzie macie duże błędy i duże braki. Polecam, polecam i polecam i pamiętajcie, musicie się rozwijać, bo jak staniecie w miejscu, no to możecie stracić w pewnym momencie fan z jazdy, bo uznacie, że nie jesteście w stanie przeskoczyć jakiegoś progu, a taka analiza po prostu, że tak powiem, driving line'u, hamowania gazu, biegów pomaga Wam po prostu się rozwijać. Wpadajcie na Discorda, zostawcie subka, lajka. Jak wpadniecie na Discorda, to też zawsze możecie napisać, jeżeli macie ochotę z nami się pościgać, tutaj na garażu właśnie dołączyć do naszego teamu Kukasz Crew, zapraszam. Dodajemy osoby, żeby po prostu można było rywalizować ze sobą i się porównywać. Na ten moment to wszystko. Jeżeli chodzi o telemetrię, jeszcze wrócimy, bo potem będę pokazywał trochę bardziej szczegółowo, jak ją omawiać, a na ten moment mam nadzieję, że ktoś z tego skorzysta i po prostu poprawi sobie czas okrążenia. Trzymajcie się, widzowie, hej!